Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego jednym osobom zdobywanie klientów przychodzi jak z płatka, a inne męczą się w niesatysfakcjonujących współpracach? Nie każdy rodzi się ze zdolnością sprzedaży, ale czy to oznacza, że już do końca życia będzie skazany na hmm, pewnego rodzaju porażkę? Chociaż porażka to nie jest dobre słowo, ale na takie, wiesz, przymuszanie się do czegoś. Nie. Sprzedaży można się nauczyć i można to robić w zgodzie z sobą samym. Jak? O tym opowiem Ci w dzisiejszym odcinku podcastu. To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, co we freelancie piszczy. Tak jak zapowiadałam w intro, dzisiaj opowiem Ci o sprzedaży, o procesie sprzedaży, o tym, jak zdobyć klienta, kiedy nie umiem sprzedawać. No i dlaczego ja o tym mówię? Ponieważ z ręką na sercu przyznaję Ci się, bez żadnego przymusu i w ogóle niczego innego, też jestem osobą, która twierdzi, że nie umie sprzedawać. Co więcej, bardzo nie lubię sprzedawać. Przynajmniej na ten moment. Kto wie, może to się zmieni, bo testuję różne teraz procesy, różne metody, różne modele sprzedażowe i kto wie, może któryś z nich spodoba mi się do tego stopnia, że rzeczywiście uznam, że ta sprzedaż jest całkiem fajna. Natomiast doskonale wiem z rozmów z wieloma osobami, z wieloma osobami, które pracują jako wirtualne asystentki, ale także z lektury różnych grup, zapytań na grupach facebookowych, zapytań na grupach na LinkedInie, że zdobywanie klienta to wcale nie jest taka bułka z masłem i że wiele osób boryka się właśnie z tym tematem i codziennie niemal zadaje sobie pytanie, gdzie ci klienci? No więc ja dzisiaj odpowiem Ci na to pytanie, gdzie są ci klienci, a w zasadzie jak ich poszukiwać i jak sprawić, żeby oni chcieli przyjść do Ciebie, żeby chcieli skorzystać z Twojej oferty. Czym ta Twoja oferta powinna się wyróżniać?
Zdobywanie klientów to jeden z elementów bycia przedsiębiorcą i tutaj jakby nie ma dyskusji. To rzeczywiście tak jest, że jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą, jeżeli prowadzisz firmę, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to Twoim zadaniem jest zdobywanie klientów, no bo ktoś musi korzystać z Twoich produktów, ktoś musi korzystać z Twoich usług, ktoś musi od Ciebie kupować, żebyś Ty miała na czym zarabiać i to jest zupełnie naturalne. I oczywiście, jeżeli masz dobrze rozwiniętą firmę i doskonale wiesz, że proces sprzedaży to nie jest coś dla Ciebie, no to możesz zatrudnić osobę, która będzie sprzedawać za Ciebie. I tak robi bardzo wielu przedsiębiorców, tak robi wiele firm. Zatrudniają handlowców, zatrudniają przedstawicieli handlowych, zatrudniają dyrektorów do spraw sprzedaży i wtedy już, no wiadomo, właściciel nie musi się zajmować tym, czego nie lubi. Natomiast jeśli Ty prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą, jeżeli jesteś freelancerem, no to stety, niestety tą sprzedażą będziesz musiała się zająć, czy tego chcesz, czy nie. I dlatego tak często usłyszysz o tym, że jeżeli na przykład uwielbiasz piec ciasta, to wcale nie oznacza, że musisz od razu zakładać cukiernię. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy ty to uwielbiasz, a zaczniesz działać jako przedsiębiorca, założysz własną cukiernię, no to jestem sobie prawie w stanie dać rękę uciąć, na wszelki wypadek niech to będzie ręka lewa, no ale mimo wszystko, że będziesz mieć znacznie mniej czasu na to pieczenie, czyli na to, co tak naprawdę uwielbiasz robić najbardziej. A z drugiej strony będziesz musiała zająć się całą tą taką otoczką przedsiębiorczą, czyli właśnie zdobywaniem klientów, wymyślaniem strategii sprzedażowej, wymyślaniem również produktów, promocją, księgowością, całą tą otoczką dookoła, która z pieczeniem no może nie mieć nic wspólnego. I zajmujesz się wtedy tysiącami rzeczy, a właśnie najmniej tym, co kochasz. To trochę smutne, no ale niestety bardzo prawdziwe, że w życiu przedsiębiorcy to nie zawsze jest tak, że robimy to, co kochamy. Dlatego, jeżeli chcesz być tym przedsiębiorcą, to dobrze jest pokochać przedsiębiorczość. No i jednym z tych elementów, o których tutaj mówię, jest bardzo często sprzedaż. Sprzedaż tak mocno znienawidzona przez wiele osób, zwłaszcza przez te osoby, które są introwertykami. No i nie wiem, czy ty teraz widzisz ten paradoks, ale mogę się założyć, że jeżeli pracujesz jako freelancer, to gdzieś tam w głębi twojej duszy drzemie ta dusza introwertyka. Bo no, nikt normalny, kto lubi ludzi, kto kocha pracę z ludźmi, kto czerpie energię z bycia wśród ludzi, nie skazuje się na siedzenie przez kilka godzin samotnie w domu, w czterech ścianach, gdzie za towarzystwo ma psa, czasami kota, albo na odwrót, no i kubek z kawą.
Ewentualnie od czasu do czasu porozmawia z klientem przez Skype'a czy przez Zooma. No nie, to nie jest praca dla ekstrawertyków, to nie jest praca dla osób, które są napędzane energią, którą czerpią od innych. No i teraz zobacz, jesteś introwertykiem, decydujesz się na pracę w domu, masz wrażenie, że złapałaś Pana Boga za pięty, że w ogóle teraz to już będzie super, bo robisz to, co chcesz, pracujesz tak, jak chcesz, w ciszy, w spokoju, nikt ci nie przeszkadza, nikt tyłka nie zawraca, aż tu nagle okazuje się, że do tej całej twojej pracy dochodzi element, którego ty kompletnie nie chciałaś i nie przewidywałaś w swoich działaniach, czyli aktywne zdobywanie klientów, czyli prowadzenie rozmów, czyli negocjowanie, czyli bycie asertywną, co również jest bardzo trudne. No i właśnie ten taki element, że ja muszę sprzedać siebie samą. I trzeba wyjść poza tę strefę komfortu, trzeba rozmawiać z ludźmi, a to często jest bardzo trudne, zwłaszcza jeżeli mamy rozmawiać o sobie samym i żeby ta rozmowa doprowadziła do takiego etapu, że wiesz, klient powie, a dobra, to ja coś od ciebie kupię, tak, ja chcę, ja chcę ten produkt właśnie od ciebie. Jeżeli teraz słyszysz w tle gdzieś jakieś odgłosy kocie i psie, to to jest właśnie ten element, wiesz, bycia introwertykiem i siedzenia w domu ze zwierzętami. Za co bardzo Cię przepraszam, no ale niestety taki mój los, że ten kot się zawsze pcha tam, gdzie jestem ja, a pies biegnie zaraz za nim. Ale wracając do tematu. Wiele osób, słysząc słowo sprzedaż, reklama, promocja, blokuje się już na starcie. I jeżeli ja teraz Tobie powiem, że powinnaś zacząć siebie sprzedawać, powinnaś więcej mówić o sobie, powinnaś mówić o swojej ofercie, powinnaś mówić o swoich usługach, powinnaś być wszędzie, wyskakiwać ludziom z lodówki, żeby oni Ciebie zauważyli, to co Ty czujesz? Czy to jest dla Ciebie sytuacja komfortowa? Czy to jest na pewno taka sytuacja, z którą chcesz mieć do czynienia? Czy raczej wolisz, żeby ktoś wykonał tę robotę za Ciebie, a Ty po prostu będziesz sobie pracować? I jeżeli tak, i jeżeli to jest Twój case, to zachęcam Cię do wysłuchania odcinka podcastu jednego albo dwa wstecz, w którym mówiłam o tym, jak to jest być podwykonawcą innej wirtualnej asystentki, czyli takiej osoby, która właśnie zajmie się tym całym elementem zdobywania klienta, negocjacji, raportowania i w ogóle tych rozmów właśnie z osobami, które chcą wirtualną asystentkę zatrudnić, a Ty będziesz tylko pracować. Tylko albo aż, bo to jest mnóstwo roboty i to czasami bardzo ciekawej pracy. No właśnie, ale jeżeli nie, jeżeli chcesz się sama tego nauczyć, a masz na przykład problem z napisaniem maila, ze stworzeniem oferty, z rozmową z klientem, no to słuchaj dalej. No bo jak tu zawalczyć o siebie, kiedy jesteś introwertyczką? Jak opowiedzieć o sobie, aby inni cię pokochali, kiedy ty nie do końca jesteś przekonana, że chcesz to robić? Bo być może, owszem, znasz poczucie własnej wartości, ale wcale niekoniecznie musisz się tym dzielić z całym światem.
I tutaj w tym miejscu muszę Ci, hmm, muszę się do czegoś przyznać. Ja jestem osobą, która nienawidzi rozmów telefonicznych, a raczej było tak do czasu, dopóki nie zaczęłam prowadzić własnej działalności. Przez wiele lat, jeżeli cokolwiek miałam załatwić przez telefon, to po prostu dostawałam drgawek. Nigdy w życiu nie mogłabym pracować w call center. Nigdy w życiu nie mogłabym pracować w takiej bezpośredniej sprzedaży, żeby dzwonić do kogoś i coś komuś wciskać, niezależnie od tego, jak dobry byłby ten produkt i jak bardzo ja bym była przekonana o jego wartości. Nienawidziłam rozmów telefonicznych. Wszelkie sprawy urzędowe, wszelkie takie telefony, wiesz, tutaj do operatora telefonii komórkowej, czy jakiegoś tam, nie wiem, dostawcy internetu, to wszystko było na głowie mojego męża, który z rozmową telefoniczną nie ma absolutnie żadnego problemu i on ma prawie słuchawkę przyrośniętą do ręki. Ja natomiast telefon traktowałam jako narzędzie do robienia zdjęć, jako narzędzie do obsługi mediów społecznościowych, gdzie można było coś napisać, ewentualnie do wysłania es em es-a. I mogłam tych es em esów i maili wysyłać pierdyliard, bylebym tylko nie musiała dzwonić. No ale niestety w momencie, kiedy zaczęłam prowadzić własną działalność, to musiało się zmienić, bo nie da się być przedsiębiorcą i prowadzić własnej firmy, nie rozmawiając z klientami, bo taki klient przyjdzie do ciebie i on nie wie, z kim ma do czynienia. No, z jakąś osobą, która jest w mailu, ale skąd on ma wiedzieć, czy ta osoba jest prawdziwa, czy to nie jest jakiś fake, jaka jest chemia między wami, bo zobacz, jak często jest tak, że z tego maila to nie wynika. Jak bardzo często jest tak, że wszelkie rozmowy poprzez komunikatory, poprzez właśnie maile czy jakiekolwiek inne formy pisane prowadzą do nieporozumień, ponieważ nie słyszymy danej osoby, nie czujemy jej emocji albo odczytujemy je źle. No i właśnie dlatego warto nauczyć się z tym klientem rozmawiać. Jak to zrobić? Rozmawiając. No niestety nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji niż rozmowa i trening, po prostu. I teraz wyobraź sobie mnie, czyli osobę, która nienawidziła rozmawiać przez telefon i która w momencie, kiedy ten telefon dzwonił, zaczynały jej się pocić dłonie, głos drżał, a pewność siebie odbiegała w siną w dal w tempie mojego psa, który spuszczony ze smyczy dosłownie krzyczy Don't stop me now, nie? I jest taka strzałka w długą i no. W tej chwili już nauczyłam się go odwoływać, a raczej on nauczył się wracać na hasło, ale były takie momenty, że hulaj dusza, piekła nie ma, spuścili mnie ze smyczy, ja uciekam. No i ja też miałam ochotę tak uciekać w momencie, kiedy dzwonił telefon. No i jak to w takich warunkach prowadzić działalność? No cóż, tak jak powiedziałam, nie da się prowadzić działalności bez rozmów telefonicznych, bez rozmów z klientami, bez negocjacji z klientami. No przynajmniej raz czy dwa razy w życiu musisz z tym klientem porozmawiać, zanim go zdobędziesz w ogóle. I tutaj bardzo dobrze sprawdza się metoda małych kroczków, ale także schematów rozmów telefonicznych, czyli bycia przygotowanym na to, jak ta rozmowa ma wyglądać, jak ty chcesz ją poprowadzić, że powinna się przedstawić, Powinnaś klienta zapytać o parę rzeczy, być gotową na to, że klient Ciebie zapyta i o co on może zapytać, no i jak doprowadzić tę rozmowę do szczęśliwego końca. Takie solidne przygotowanie się do rozmowy, bycie gotowym na to, na co klient, w zasadzie o co klient może Ciebie zapytać i jakiej odpowiedzi powinnaś udzielić, naprawdę pomaga i dodaje pewności siebie. Dlatego warto sobie stworzyć takie scenariusze tego, jak ta rozmowa może przebiegać. No a poza tym rzeczywiście trzeba przeprowadzić wiele rozmów, by się po prostu do nich przyzwyczaić. Założyć nawet, że te pierwsze rozmowy to one będą takie treningowe, że spiszemy na straty ten kontakt, to znaczy, no może nie do końca na straty, bo jeżeli się uda albo ty zdobędziesz tego klienta, no to super. Ale jeżeli nie, nie traktuj tego jak porażki, potraktuj to jako trening. To jest tak jak ze sportem, no nie przebiegniesz maratonu w momencie, kiedy wstaniesz z kanapy i powiesz sobie, ja chcę przebiec maraton. No nie, to nie jest tak, że zadzwoni klient i ty powiesz, ja chcę, żeby pan był moim klientem i pan nim będzie. Zazwyczaj wygląda to tak, że tak jak przed maratonem, no wiele godzin treningu pozwala ci osiągnąć poziom mistrzowski. I żeby domykać te rozmowy, żeby ta rozmowa prowadziła do umowy, to ty się również musisz tego nauczyć. No właśnie, ale jak się tego nauczyć? I tutaj mam dla ciebie małą propozycję. Chciałabym cię bardzo, bardzo serdecznie zaprosić do mojego kursu, do uczestnictwa w moim kursie Gdzie ci klienci? To jest pytanie, które najczęściej zadają wirtualne asystentki, początkujące wirtualne asystentki i przyznaję, zaczerpnęłam ten tytuł właśnie z takich pytań. Kurs Gdzie ci klienci jest kursem bezpłatnym. Przynajmniej w tej pierwszej wersji, do której dam Ci dostęp już siedemnastego lutego. Ale jest pewien warunek, aby wziąć udział w bezpłatnej wersji kursu, w tej bezpłatnej pierwszej edycji, to jest wersja beta, czyli ja testuję pewien model, ale Ty dostajesz ode mnie pełnowartościowy materiał kursowy, który potem będzie sprzedawany, no myślę, że nie za pięćdziesiąt złotych, a za znacznie więcej. Niemniej, aby wziąć udział w tym kursie, trzeba się na niego zapisać. Link do zapisu będziesz miała w notatkach do dzisiejszego odcinka. Znajduje się też on we wszystkich moich mediach społecznościowych aktualnie. I drugi warunek to wypełnienie ankiety oraz chęć podzielenia się feedbackiem, zarówno w trakcie kursu, jak i po jego zakończeniu. Jeżeli wyrazisz zgodę na to, żeby podzielić się ze mną swoją opinią, jeżeli wyrazisz zgodę na to, żeby udzielić rekomendacji i jeżeli zapiszesz się na ten kurs i wypełnisz ankietę, dostęp do niego dostaniesz ode mnie w prezencie bezpłatnie, w podziękowaniu za to, że pomagasz mi go tworzyć. Także jeżeli poszukiwanie klientów, aktywne poszukiwanie klientów jest Twoją zmorą, jest Twoją piętą Achillesa, jest takim, wiesz, kamieniem, który ciąży Ci u szyi, to pozwól, że ja Cię od tych wszystkich problemów uwolnię. Starczy, że klikniesz w link i zapiszesz się. Możesz wejść na stronę w w w kropka pretty well done kropka p l czyli taki wiesz, ukośnik. I po tym ukośniku wpisujesz kurs, myślnik, gdzie, myślnik, ci, myślnik, klienci. Bez żadnych kropek na końcu, bez niczego więcej. Wiem, że brzmi nieco skomplikowanie, dlatego podejrzewam, że będziesz wolała po prostu zerknąć do notatek. Notatki znajdą się na moim blogu na w w w kropka pretty well done kropka p l, na moim fanpage'u i już w tej chwili znajdują się również na Instagramie. Także jeżeli tylko czujesz, że jest coś, co może pomóc Tobie, jeżeli znasz osoby, którym ten kurs może pomóc, podziel się z nimi tym linkiem. Myślę, że to będzie naprawdę wartościowy kawałek materiału, a nawet trochę więcej niż kawałek. Okej, no to słuchaj, ten odcinek podcastu dobiega końca. Jak zdobyć klienta, gdy nie umiesz sprzedawać? No przede wszystkim trzeba ćwiczyć, trzeba trenować. To tak jak z mięśniami, no, no nie da się, no po prostu ani nie da się przebiec tego maratonu, ani nie da się przepłynąć półtora kilometra, ani nawet nie da się zrobić pięćdziesięciu pompek bez treningu. Wierz mi, próbowałam, jest to mega ciężkie, nawet jeśli dasz radę, to następnego dnia po prostu nie utrzymasz filiżanki z kawą w ręce. Mhm, ja tak kiedyś rozlałam na mojego byłego prezesa. Także wiesz, nie polecam. Okej, co natomiast Ci polecam, to dołączenie do kursu Gdzie ci klienci Pretty Well Done. Link znajdziesz w notatkach do tego podcastu i we wszystkich miejscach, które już wymieniłam wcześniej. Zapraszam Cię również bardzo serdecznie do dołączenia do grupy Blaski i Cienie Wirtualnej Asysty, gdzie co tydzień w piątek w samo południe prowadzę live'a, na którym omawiamy te rzeczy, które najbardziej leżą na sercach wirtualnych asystentek. Dzisiaj żegnam się z Tobą i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.